Cześć Wam! Chciałabym Was zapytać o coś prostego. Czy pożądanie można poczuć bez dotyku? Ja wierzę, że tak. I właśnie dziś o tym. Czasem wystarczy jedno spojrzenie, które trwa o sekundę za długo. Albo ton głosu zbyt miękki, by był przypadkiem. I właśnie wtedy zaczyna coś drgać. Niby jeszcze nic się nie wydarzyło, ale powietrze staje się gęstsze. Pożądanie nie zaczyna się w dotyku. Pożądanie rodzi się w myślach. Pożądanie jest sprytne. To spojrzenia w niedopowiedzianych gestach. Tam, gdzie wyobraźnia spotyka się z ciekawością. Gdzie jedno spojrzenie jest zaproszeniem. To właśnie wtedy jest ta pierwsza iskra. To ta myśl, która nie daje nam spokoju. Bo pożądanie to gra, która jest między słowami, między oddechami. I może właśnie dlatego jest tak silna, bo zanim dotknie naszego ciała, dotyka naszej wyobraźni. Najpierw dotyka głowy, a potem wszystkiego innego. Pięknych chwil Wam życzę. Takie, które Was wznoszą, które pozwalają Wam wzrastać na każdej płaszczyźnie Waszego życia. Życzę Wam tego, żebyście mogli się odkrywać, budować, wzrastać ze swoimi drugimi połówkami. Żeby życie nabierało pięknych barw. Żebyście otaczali się ludźmi odpowiednimi, takimi, których przyciągacie do swojego serca, do swojej duszy. Niech to pożądanie w Was nie znika. Sensualność, kobiety, nie zapominajmy o naszej mocy. Nie zapominajmy o męskości naszych mężczyzn i nie odbierajmy im tego. A reszta niech pozostanie między Wami. Fajnego czasu.